To miało kształt dużej beczki, prawie spadło na sam statek, ale wylądowało w wodzie.
Posiada spiralny układ krwionośny. Kombinezon nieznanego pochodzenia. Widziano poparzoną istotę, która czołgała się w stronę lasu w Kępy Redłowskiej.
Obiekt przewieziony do bazy wojskowej.
Zidentyfikowany obiekt latający został wyłowiony z gdyńskiego portu.
Wojsko przyjechało i wywieźli go w
Noc z 20 na 21 stycznia 1959 roku. Sztorm szalejący nad Bałtykiem zmusza pracowników portowych do wyjątkowej czujności. Od 5 rano kilkudziesięciu robotników przygotowuje się do kolejnych godzin pracy. Wtedy na niebie pojawia się coś niezwykłego. Godzina 5:00. Nad portem w Gdyni pojawia się jaskrawy, pomarańczowy obiekt o różowych brzegach. Przypomina świetlisty dysk, a za nim ciągnie się ognista smuga. Obiekt szybko zbliża się do powierzchni wody, by następnie z hukiem zanurzyć się w basenie portowym numer 4, wywołując fontannę wody sięgającą 1,5 metra w górę. Godzina 6:05. Włodzimierz i Jadwiga Pączkier, pracownicy formy Posti, udają się do redakcji lokalnej gazety Wieczór Wybrzeża. Są zszokowani tym, co widzieli nad Gdynią. Obiekt, który zawisł na chwilę nad miastem, by potem nagle spaść w dół. Ich relacja trafia na pierwsze strony prasy. Po zgłoszeniu do gazety pracownicy portu również zgłaszają się na milicję. Dźwigowy Władysław Kuczyński oraz Jan Blok opisują przerażające dźwięki, przypominające zgrzyt metalu i widok wody, która wytrysnęła na ponad 1,5 metra. Co wywołał ten efekt? Czy to było coś nie z tej ziemi? 3 dni po incydencie, 23 stycznia, Wieczór Wybrzeża publikuje artykuł zatytułowany Portowcy opowiadają o tajemniczym przedmiocie. Gazeta szczegółowo opisuje obserwacje świadków i podejmuje spekulacje. Czy to mógł być meteoryt, a może obiekt wojskowy? Czy mieszkańcy Gdyni byli świadkami czegoś nadprzyrodzonego? Wkrótce pojawiają się jeszcze bardziej niezwykłe doniesienia. Mieszkańcy mówią o znalezieniu istoty na plaży, drobnej postaci ubranej w dziwny skafander. Istota miała mieć 6 palców u rąk i nóg i zmarła w szpitalu po kilku dniach. Czy to kolejna fantazja, czy coś faktycznie ukryto przed opinią publiczną? Druga teoria sugerowała, że mógł być to amerykański satelita SCORE, który choć rozpadł się nad Atlantykiem, według niektórych danych mógł zbliżyć się do Europy, ale śledztwo wojskowe nie potwierdziło tej hipotezy. Sprawą zaczyna interesować się wojsko i Polska Akademia Nauk. Cenzura jest wyjątkowo łagodna i dopuszcza publikację o incydencie, co wywołuje zdziwienie. Dlaczego pozwolono mówić o czymś, co mogło podważyć bezpieczeństwo publiczne? Czy prawdziwy powód zainteresowania władz był bardziej tajemniczy?
Koniec lipca 1960 roku. Mimo intensywnych działań, prób bagrowania dna portu oraz analiza fragmentów metalu, które miały pochodzić z obiektu, nic nie znaleziono. W lipcu 1960 roku przeprowadzono kolejne prace, tym razem z jeszcze większą precyzją, ale wszystkie dowody na istnienie obiektu wydają się zniknąć bez śladu. Czy to możliwe, że incydent w Gdyni pozostanie niewyjaśniony na zawsze? Minęło ponad 6 dekad od tamtych wydarzeń, ale pytania pozostają. Czym był obiekt, który rozbłysł nad Gdynią tej styczniowej nocy? Dlaczego mimo obecności dziesiątek świadków nikt nie zdołał wyjaśnić jego pochodzenia? Być może kiedyś odkryjemy prawdę, a może ta historia będzie żyła wiecznie jako legenda polskiego wybrzeża, pełna pytań, na które nikt dotąd nie odpowiedział.